Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z kalkulatora. Dzisiaj będzie mnożenie. Wcześniej nie mówiłem Wam nic na temat tego, jak w ogóle program wykonuje te wszystkie obliczenia. To szczegółowa wiedza raczej na inną serię, ale postanowiłem w ramach ciekawostki powiedzieć Wam co nieco. Więc tak, mój procesor ma takie coś jak ALU. To jest taki moduł liczący i to ALU wykonuje podstawowe operacje arytmetyczne i logiczne, na przykład przesunięcia bitowe, XOR, OR, czy na przykład odejmowanie i dodawanie. Jednocześnie ALU nie wie, co to jest na przykład mnożenie czy dzielenie, po prostu nie ma takiej operacji, nie potrafi tego wykonać. Jeśli chcemy coś pomnożyć, to musimy albo zaimplementować do naszego komputera moduł mnożenia, albo napisać funkcję, która będzie potrafiła mnożyć. No i pytanie, co to jest funkcja? Tak bardziej obrazowo wam wytłumaczę. Na przykład jakaś firma, czyli program, zleca podwykonawcy funkcji wykonanie dla niej określonego zadania, na przykład mnożenia. No i firma daje temu podwykonawcy dane, czyli liczbę A i B. Podwykonawca bierze te liczby, wykonuje zadanie, korzystając z tych danych, czyli wykonuje mnożenie, a potem oddaje wynik tego mnożenia programowi, czyli firmie. No tak bardziej obrazowo, może to będzie bardziej właśnie zrozumiałe. No i funkcja ma to do siebie, że jest uniwersalna, bo jakby wiele programów może z niej skorzystać, czyli jakby wiele programów może jej zlecić wykonanie mnożenia jakichś właśnie dowolnych dwóch liczb. Dobra, a teraz co do samej funkcji mnożenia, jak ona działa? Ja napisałem ją na bazie algorytmu mnożenia pisemnego liczb binarnych. No i wykorzystuje ona te podstawowe operacje ALU, o których wcześniej mówiłem, właśnie takie jak dodawanie czy przesunięcie bitowe. W skrócie jest to jakby zapętlone dodawanie i przesuwanie, dopóki warunek jest spełniony. No i ta funkcja jest w miarę fajna, w miarę szybka, radzi sobie z dużymi liczbami. No ale nie będę się zagłębiał w szczegóły i pokazywał wam dokładnie, jak wygląda kod tej funkcji, nie o tym miała być ta seria w ogóle. No i jeszcze tak powiem w ramach ciekawostki, że istnieje jeszcze alternatywna i prostsza i jednocześnie właśnie wolniejsza wersja algorytmu mnożenia, oparta tylko na samym dodawaniu. No i wygląda to tak, że dodajemy do siebie liczbę A B razy. No i to w sumie wszystko, nie? Taka kiedyś ja bardziej ją wykorzystywałem, bo ona była w miarę prosta, jednak z tymi przesunięciami trochę trzeba się bawić. Ja jeszcze w ramach optymalizacji w swojej funkcji zamieniam miejscami A i B, kiedy A jest mniejsze niż B. No bo wtedy na przykład zamiast mnożyć 2 razy 255, co daje nam 255 pętli, mnożę odwrotnie, czyli 255 razy 2, no bo wtedy jakby pętli jest mniej, a ten wynik będzie ten sam, bo mnożenie jest właśnie przemienne, ale będzie szybciej. No i teraz przejdźmy do praktyki. Pomnóżmy sobie na przykład 22 razy 7. Symbolem działania jest tutaj gwiazdka.
Jak widzicie, to liczenie trochę zajmuje, no samo dodawanie czy odejmowanie jest bardzo szybkie, tak jak pokazywałem we wcześniejszych odcinkach. Wykonuje się tylko w jednym cyklu. Funkcja mnożenia składa się z wielu takich drobnych operacji, które wykonują się w pętli, dopóki określony warunek nie zostanie spełniony, dlatego tyle to trwa. No i mamy wynik 154, czyli wszystko się zgadza. No i jeszcze tak powiem, że tak samo jak w przypadku dodawania, tutaj też może być błąd przepełnienia, jeśli będziemy chcieli pomnożyć za duże liczby. Jak widzicie, jest błąd E, czyli error, tak to nazwijmy. Ok, no to to by było wszystko. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.